Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Chip. Jest to gra logiczna od studia Coatsink. Mamy tutaj 75 poziomów podzielonych na 3 strefy tematyczne. Naszym głównym zadaniem jest doprowadzić wiązkę energii do małego robota. Mamy wybór z trzech robotów, w zależności od tego, który nam się podoba. Nie wpływa to w żaden sposób oczywiście na rozgrywkę. Zacznijmy sobie, moi drodzy, jedyny minus tej produkcji to te infantylne roboty, które tutaj tańczą, ale jeżeli przejdziemy sobie przez to menu główne, czeka nas już świetna zabawa. Jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj 75 poziomów, zatem nie trudno się domyślić, że w każdym z tych tutaj tematycznych kół będzie po 25 poziomów. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze takie poziomy, które po prawej stronie będą odblokowywane w zależności od tego, ile mamy tych tutaj żarówek odblokowanych, ponieważ każdy poziom ma 3 żarówki, które możemy mu odblokować. No i moi drodzy, krótka historyjka na sam początek rozgrywki. Mamy tutaj czerwonego robota i niebieskiego, oni świetnie razem się bawią, karmiąc kaczki jakimiś śrubkami. No oczywiście, jak to w grach bywa, jest zły charakter. I on porywa tego czerwonego robota do worka chowa, zabiera do siebie i ten mały robot tutaj jest w takiej klatce. Przez to jest tutaj mały poziom jego naładowanej baterii. Zatem naszym zadaniem jest oczywiście przy pomocy takich działek dostarczyć mu tą energię. Kontynuujmy. No i moi drodzy, widzicie, tutaj mamy trzy takie żarówki. Są to w zasadzie główne elementy składowe rozgrywki, ponieważ będziemy się skupiali właśnie na tych żarówkach. Ta pierwsza oznacza przejście danego poziomu, ta oznacza czas, czyli 3 sekundy na przejście danego poziomu i tutaj ruch, czyli jeden ruch w tym momencie. No i naciskamy sobie tą wyrzutnię. Zobaczcie, mamy tutaj taką wiązkę energii, która stawia na nogi naszego robota. W zasadzie to tyle. Jest to kluczowe w każdym poziomie, ale moi drodzy, niech was to nie zwiedzie, ponieważ prostota tego pierwszego poziomu nie oddaje naprawdę potencjału rozgrywki całej gry. Tutaj zaczyna się już coś dziać. Mamy mianowicie takie lustro, które może odbijać wiązkę energii. Ja, moi drodzy, jestem tutaj zobligowany, żeby pokonać ten poziom w 5 sekund i zrobić dwa ruchy. Zatem pierwszym ruchem będzie uruchomienie tej wyrzutni, drugim obrócenie sobie tego lustra. I zobaczcie, oczywiście odbija się to tak, że dochodzi do robota i w czasie 2 sekund jeszcze do końca przeszedłem sobie ten poziom. Dzięki temu mam kolejny raz 3 żarówki. Oczywiście to już wcześniej zostało doliczone do mojego wyniku końcowego. Jak widzicie, mamy tu ich 66 na 225, więc do samego końca jeszcze bardzo dużo. Myślę sobie, że ta produkcja będzie dla mnie na jakieś 6 do 8 godzin.
Ponieważ w zasadzie tutaj te zagadki później się na tyle komplikują, że trzeba trochę się natrudzić, aby je pokonać. I to nawet nie chodzi o to, że one są trudne w sferze logicznej, ale trudne są w sferze tej tutaj zręcznościowej. W tym momencie muszę dwa lustra obrócić, no i moi drodzy, obrócić jeszcze potrzebuję sobie tą wyrzutnię, więc uczynię to najpierw, strzelam sobie ten pocisk energii, obracam to lustro, naciskam to i obracam szybciutko kolejne lustro. W tym momencie już jest pewne, że energia dosięga tego robota i on kolejny raz staje na nogi. Naprawdę jest to świetny mechanizm tej produkcji. Moi drodzy, ja jeszcze zajrzę sobie do sklepu. Zobaczcie, tutaj mamy szafę, w której możemy kupić sobie ubrania różnego rodzaju dla naszych robotów. A mamy trzy roboty. Jest ten fioletowy, fioletowo-szary w tym momencie, niebieski, który był tam w menu i tańczył, oraz ten czerwony. W zasadzie myślę, że ten tutaj z koroną wygląda najlepiej, ma taki monokl i frak koloru fioletowego, marynarkę. Ja oczywiście w tym momencie tego wybieram. Zobaczcie, mamy tutaj różnego rodzaju dodatki. Możemy sobie zmienić wygląd głowy, wygląd ust, możemy zmienić wygląd ramion. Tutaj mamy jakąś opaskę, ramię z tutaj robota, jakieś inne, takie trochę dziwne. Dodatkowo buty. No oczywiście w tym momencie, biorąc pod uwagę, że to jest robot płci męskiej, chociaż czy robot może mieć płeć? No, dodanie tutaj takich butów niestety nie jest zbyt dobre, ale w łatwy sposób można ten wygląd sobie tutaj tak dobrać, że naprawdę każdy będzie zadowolony. Na przykład czapkę pirata. W sumie, moi drodzy, w tym momencie ona tutaj pasuje świetnie do tego fioletowego kompletu, zatem zostawię sobie tą piracką czapkę i przejdziemy do kolejnego poziomu. Myślę sobie, że przeskoczę kilka poziomów i włączę poziom 8. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj mamy kolejną część gry, mianowicie takie części, tutaj te kwadraty do obracania. Ja mogę w tym momencie tutaj je przestawić i zobaczcie. Jestem zobligowany, żeby dojść tutaj, żeby strzelić sobie w tą tutaj taflę okna, w tą szybę, później tutaj. No i jak to zrobić? Wiadomo, trzeba obrócić tutaj, strzelić z tej wyrzutni, obracamy szybciutko sobie i, moi drodzy, jeszcze zabranie tego bloku na koniec. Świetnie, poziom jest ukończony. Jest to naprawdę bardzo przyjemna produkcja. Jeżeli macie te kilka euro, żeby ją sobie zakupić, to serdecznie polecam. Moi drodzy, tutaj poziom trochę bardziej skomplikowany. Moim zadaniem jest doprowadzić tutaj tą wiązkę energii, ale mamy tutaj taką wyrzutnię, która niestety jest uśpiona. No i co tu zrobić? Oczywiście w tym momencie nie mogę sobie po prostu przestawić tej wyrzutni w tą stronę, Ale jest to o wiele ciekawsze i skomplikowane. Mimo tego myślę sobie, że równie przyjemne w wykonaniu. Ja muszę sobie tutaj dostarczyć tą szybkę, okręcamy to i świetnie. Teraz w łatwy sposób do tej wyrzutni dochodzi ta kula. No niestety przycisnąłem sobie za szybko i nie obróciłem wcześniej, ale w tym momencie jest to oczywiście ukończone. No i moi drodzy, tutaj w zasadzie mechaniki w produkcji dodają się dość szybko, ponieważ za każdą kolejną mapą tutaj mamy coś nowego. Jeszcze zobaczmy sobie poziom 20. Tutaj mamy takie oto szyby po czterech stronach świata. Jest to trochę trudny poziom, ale myślę sobie, że gdy już mamy odpowiednią wprawę, no to moi drodzy, z łatwością przechodzimy sobie i takie poziomy. Zobaczcie, tutaj będę musiał sobie przerzucić tak tą kulę energii, damy tutaj, odbije się od tego miejsca jeszcze i w tym momencie już może sobie dojść do tego robota. Jest to zatem zadanie bardzo proste, ale myślę sobie, że tutaj te poziomy za każdym razem, gdy je pokonujemy, dają nam bardzo dużo frajdy. Zobaczmy sobie, moi drodzy, jeszcze poziom z tego drugiego koła tematycznego. Zobaczymy poziom pierwszy. Tutaj mamy oczywiście kolejną historyjkę. I w zasadzie ta dziewczyna tego czerwonego robota podąża w tym momencie do zamku złego charakteru. No, zobaczymy. Tutaj, moi drodzy, mamy nową historię, nową zawartość w rozgrywce. Jest to taki magnes, który przyciąga dodatkowo te elementy. Dzięki temu ja będę mógł je zabrać stąd i przez to przejść sobie z tą kulą energii do tego robota tutaj. No, zadanie jest bardzo proste. Wystarczy, że sobie przeciągnę to działo tutaj, szybko strzelę i zabieram ten magnes do góry. I w tym momencie jest koniec poziomu. Jest to naprawdę bardzo prosty przykład zastosowania tej techniki, która tutaj w zasadzie będzie wykorzystywana już bardzo często w tym drugim rozdziale. No, przejdźmy sobie jeszcze jeden poziom. Tutaj, moi drodzy, jest trochę trudniej, ponieważ ja muszę zabrać sobie to lustro. Zobaczcie, mogę obrócić ten magnes, no ale w tym momencie nic mi to nie daje. Pytanie, co tu zrobić? Strzelmy sobie w niego. I zobaczcie, dzięki temu ja mogę sobie tutaj obrócić teraz tą wyrzutnię i w łatwy sposób ukończyć poziom. Naprawdę mechanika rozgrywki jest bardzo dobra, jest tutaj wszystko niesamowicie przemyślane, produkcję bardzo Wam polecam. Jeżeli chcecie pograć sobie w jakąś bardzo dobrej jakości grę logiczną, to Chip będzie idealnym przykładem i idealną grą dla Was. Dzisiaj, moi drodzy, to będzie na tyle w tym materiale. Polecam Wam bardzo serdecznie zakup tej produkcji. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!